Na Wspólnej zniknie z anteny. Jest ważny powód. Widzoewie kochają Na Wspólnej, który jest emitowany już dwadzieścia trzy lata. W sierpniu będą jednak musieli zapomnieć o nowych odcinkach. T V N planuje zmiany w ramówce. Serial Na Wspólnej to codzienna produkcja emitowana przez T V N, która zadebiutowała dwudziestego siódmego stycznia. Opowiada historię siedmiorga przyjaciół, których losy skrzyżowały się w sierocińcu dwudziestu pięciu lat temu. Obiecali sobie wtedy, że zawsze będą się wspierać, co przerodziło się w więź silniejszą niż więzy krwi. Serial skupia się na dorosłym życiu bohaterów, którzy mimo różnych wyborów życiowych, wciąż trzymają się razem. Na Wspólnej wypada z ramówki aż na tydzień. Stacja T V N nie wyemituje nowych odcinków Na Wspólnej numer cztery tysiące sześćdziesiąt dziewięć do cztery tysiące siedemdziesiąt dwa w dniach od osiemnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wszystko przez to, że w tym terminie odbędzie się długo oczekiwany Top of the Top Sopot Festival, który tradycyjnie odbywa się w połowie sierpnia. Z tego powodu Na Wspólnej kolejny raz musiało ustąpić miejsca, ponieważ muzyczne widowisko rozpocznie się już o dziewiętnastej trzydzieści pięć, z przerwą na sport i pogodę, a następnie powróci o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć, by bez dalszych przerw trwać do około dwudziestej trzeciej każdego dnia festiwalu. W rezultacie Na Wspólnej zostało tymczasowo usunięte z ramówki na tydzień, ponieważ festiwal, jak co roku, trwa cztery dni, kolidując z czasem emisji popularnego serialu T V N, który, w przeciwieństwie do konkurencyjnych stacji, jest nadawany również w okresie wakacyjnym. Nie martwcie się, serial wkrótce powróci na antenę, już niedługo Top of the Top Sopot Festival.
Tegoroczna edycja Top of the Top Sopot Festival odbędzie się w dniach od osiemnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia w Operze Leśnej. T V N będzie transmitować to wydarzenie, a bilety na cztery dni koncertów są już dostępne w sprzedaży. Pierwszy dzień festiwalu, osiemnastego sierpnia, upłynie pod hasłem Gorączka Sopockiej Nocy, oferując powrót do najlepszych dekad muzyki. Kolejny dzień, dziewiętnastego sierpnia, to koncert Otwarta Scena, podczas którego wręczona zostanie nagroda Bursztynowego Słowika. dwudziestego sierpnia widzowie T V N mogą spodziewać się niespodzianki, a na scenie pojawią się największe gwiazdy polskiej muzyki. Ostatni dzień festiwalu, dwudziestego pierwszego sierpnia, zakończy się dwuczęściowym koncertem, w tym dedykacją dla mistrzów piosenki oraz występami legendarnych polskich składów Rapowychowanie.